Dzień dobry, dzisiaj dzień drugi. Wczoraj były interwały ogólne. Dzisiaj już mam ze sobą rękawicki, więc będziemy bić woreczek, też w interwale, jako ćwiczenie wzmacniające. Są ludzie na sali, więc dźwięk jest troszeczkę zakłócony. Trzeba będzie zainwestować w mikrofon. Do tego jeszcze mamy kwestię 4K. Dzisiaj zrobimy mniej pogaduszek. Jakoś nie mam ochoty się wymądrzać. Czuję się jak kupa. Wczorajszy trening jako pierwszy z cyklu pokazał, że jest dużo roboty, ale wiedza jest ważna, więc jak wiemy, co robimy, to znaczy, że idziemy w dobrą stronę. A jak działa, to znaczy, że mamy rację. Poza tym są ludzie na sali, więc sobie nie pogadamy, dopóki nie będziemy mieli mikrofonu. A to wszystko. Lecimy z tematem.
Ok, dzisiaj było trochę rozszerzone rozciąganko. Dzielę rozciąganie na stojąco i na siedząco, jeżeli chodzi o rozciąganie indywidualne i statyczne, czyli indywidualnie, statycznie, stojąco i siedząco. Zestawik był mały wczoraj, był tylko na siedząco, podstawa, siad płaski czwóreczka, klęknięcie wykroczne, klęknięcie obunóż, płotkarski rozkrok. Dzisiaj zrobiliśmy bez rozkroku, ale skupiałem się bardziej na rotacjach, czyli czwóreczka, motylek, płotkarski i klęknięcie obunóż było 20 sekund, a wczoraj było 10 sekund i mniej dzisiaj bolało, bo wczorajsze zakwasy dały taki w trakcie rozciągania taką płynność już po tych krążeniach stawów. Jak widać, jestem trochę spocony, więc już tam się rozgrzewa wszystko, w środku jest już gorące. W ciągu 5 minut treningu zrobiło mi się strasznie gorąco, więc to fajnie poprawić, jak to mówił świętej pamięci trener Pisarek, czym się strułeś, tym się lecz, czyli jak bolał trening jeden, trzeba zrobić trening drugi. Nie muszą to być jakieś turbo wyniki, po prostu przyjść, poruszać się i właśnie rozprowadzić te napięcia stałe, te zakwasy rozprowadzić w mięśniach, tak żeby przywrócić taką elastyczność, bo to jest rozciąganie. Ja robię rozciąganie na początku treningu, dlatego że mam nawyk mięśniowy, już mam pamięć mięśniową ze sztuk walki z 20 lat, 8, prawie 30 będzie, no.
Że się zawsze przed treningiem rozciągałem, żeby móc wysoko kopać. Nie jest to kontuzyjne, jeżeli robimy to mądrze, jak to super youtuberzy mówią, że nie wolno się przed treningiem rozciągać, ale mówią to po pierwsze kulturyści, po drugie ludzie, którzy się nie rozciągają profesjonalnie, czyli z wiedzą. Są to ludzie, którzy uprawiają tak zwaną kulturystykę, o tym też jeszcze będzie. Uprawianie sportu docelowo, tak jak kickboxing, czy lekka atletyka, czy ciężary, ma na celu doprowadzić do wyniku. Uprawianie sportu dla bezpieczeństwa równie dobrze jest, można by pływać na olimpiadzie w kamizelce po to, żeby nie utonąć. Także nie ryzykujesz, nie jedziesz, tak możemy powiedzieć. Teraz zrobimy trochę techniki, kroczki i idziemy na woreczek. Zrobimy sobie interwałowo woreczek 8 albo 10 rundek, albo więcej, bo wczoraj było 3 serie po 8 ćwiczeń. Dzisiaj podobną ilość wysiłku czasowo będziemy chcieli zrobić, czyli pół godziny na worku, ale żeby nie zapętlić się i nie gubić techniki, to trzeba najpierw sobie technikę troszeczkę jakby przypomnieć, bo jak wiemy, narząd nieużywany zanika. Leci wielka hali. Tu są trzy boiska, tu są pełnowymiarowe i plus siłownia, więc jest ogromne miejsce. Tam z tyłu pracują, więc jest głośno, ale pewnie wyciszymy. Zrobię teraz parę kombinacji tych, które robią dzieciaki na treningach i dołożę coś jeszcze z haków i sierpów. Techniki bokserskie, jak mało kto wie, służą do tego, że się je robi bardzo długo. One mają na celu, jak mało kto wie, zmęczyć mózg. Układ nerwowy przestaje pamiętać, co miał zrobić. I tego się możemy spodziewać w walce, jak widzicie często nokauty zawodników, którzy są już wycieńczeni walką w jakiejś tam, nie wiem, 10., 12. rundzie, czy dla niektórych jest to już druga, trzecia runda. Zależy od tego, jak mocno się przykładamy. Dzieją się takie rzeczy, że gubią się ręce, nogi, gubimy technikę. Żeby nie gubić techniki, trzeba ją po prostu powtarzać tysiące, setki tysięcy razy, żeby stała się nieświadomym odruchem.
To było poruszanie do przodu. Teraz poporuszamy się troszkę do tyłu. O, tutaj poporuszamy się troszkę do tyłu. Jako obrona, najlepszą obroną jest atak, jak to w starej szkole polskiego boksu było, więc jak przeciwnik atakuje, walnij go w zęby. Działa.
Ślisko strasznie.
Z tego, co mój zryty łeb liczył, to powinno być około 12 rund. Zobaczymy nagranie później. Starczy tego rozgrzewania się. Wczoraj zrobiliśmy sobie wznosy bokiem w opadzie na bareczki. Dzisiaj jako ćwiczenie dodatkowe, siłowe wypadałoby zrobić plecki albo klatę. A na dół kafakę. Co powinienem dzisiaj zrobić? Może ktoś podpowie. Tak jak wczoraj mówiłem i ktoś pewnie słuchał, robimy to, co czujemy, że powinniśmy zrobić, nie zapominając o tym, że wszystkiego musimy robić porówno, czyli kolejność nie jest taka ważna, a proporcje treningu są ważne. Czyli w ciągu jednego cyklu treningowego typu tydzień, czy zapętlenie do następnego takiego cyklu 4 dni, 6 dni, zależy kto jaki ma program. Nie zapomnieć o czymś, a jak w jednym cyklu zapomnieliśmy, to zrobić go w następnym cyklu, bo dysproporcja powoduje kalectwa. Powiedzą wam to wszyscy duzi sportowcy, którzy kiedyś postanowili chociaż raz czy tydzień nie pójść na trening i później tego żałowali. Wiadomo, jak się nie przewrócisz, to się nie nauczysz. No i dobra, lecimy plecki jednak, bo przedramię trzeba wzmocnić. Po tym boksowaniu coś tam znowu ten nieszczęsny młotkowy, więc pchanie teraz na klatę byłoby bolesne. Będziemy sobie zmieniać uchwyt co serię, żeby to przedramię tam się układało. Fajne jest też to, że na tej siłowni nie ma kilogramów. Zobaczcie. Można i tak. Stara szkoła.
Jakoś poszło. Ciemno przed oczami. Czyli kończymy. Pewnie jakiś biceps, triceps. Ale może nie. W sumie 2 dni z rzędu ostrej petardy spowodowały, że się szybciej nie chce. To co mówiłem, jak czuję, że idzie, to robię. Jak czuję, że nie idzie, to nie robię. Co by tu jeszcze na temat dzisiejszego, póki świeża głowa. No trzeba ćwiczyć, no. Jeden trening mistrza ze mnie nie zrobi, ale dobry start po przerwie, dobrze się czuję. Czuję się, jakbym mógł to robić częściej. I to jest fajne w treningach. Pozdrowionka.